Hej, czy jesteście gotowi na przymiarkę tego wszystkiego, co ostatnio upolowałam na Carboocie i Vinted? Zapraszam Was do oglądania. Zaczynamy od dwóch sukienek. Pierwsza z nich to sukienka w cytrynki. Kiedy nałożyłam ją pierwszy raz, Alex powiedział: mamo, wyglądasz, jakbyśmy jechali na wakacje do Sorrento. Także cieszę się bardzo, że moje dzieci wiedzą, co się nosi w Sorrento. A w każdym razie nie jestem w stanie sama zaraz zrobić tego kartek jedną ręką. Ale sukienka jest z firmy Nobodys Child. Przesunęłam parawan i wszystko, żebyście mogli zobaczyć, jak wygląda w całości. Teraz akurat mam na nogach moje Birkenstocki, ale możecie sobie wyobrazić, jak będzie wyglądała z klapkami i z koszykiem. Jest tutaj dość dopasowana, tylko właśnie chyba powinnam nałożyć inny biustonosz, żeby troszkę może ewentualnie, wiecie, podniósł piersi, żeby one tutaj były bardziej dopasowane. Jak myślicie, zostawiamy czy oddajemy? <laughs> No chyba niestety nałożyłam właśnie zły biustonosz do noszenia tych sukienek, bo nie wygląda jakoś super, ale w każdym razie jest to sukienka marki New Look i bardzo chciałam sukienkę, która będzie w połączeniu koloru czerwonego z różowym, co daje efekt pomarańczowego. I do pracy niestety nie mogę jej nosić ze względu na te wycięcie tutaj na brzuchu, ale co zrobiłam, to nałożyłam, słuchajcie, pod spodem koszulkę z krótkim rękawkiem i wtedy ona zupełnie też inaczej wygląda. Też jest takiej długości midaxi i dajcie mi znać, co myślicie o tej sukience. Zostawić czy może sprzedać. Następnie kupiłam ten zestaw i powiem Wam, że bardzo chciałam, żeby mi się podobał. Jest to lniany zestaw paski z marki H&M, który cały czas jest na stronie. Koszula chyba kosztuje 38 funtów. Do tego shorty pasujące ale nie wiem, <laughs> słuchajcie, nie wiem. Rozmawiałam o tym też z Gawem, że boję się, że on trochę wygląda jak więzienny pasiak. Nie wiem, czy słuchajcie, czy się mylę, czy jestem zbyt surowa w swoich opiniach, czy jest ok? Dajcie mi znać, co myślicie. Ja tak jak mówię, do końca nie jestem przekonana i wydaje mi się, że możliwe, żeby ten kolor, ta różnica, kontrast pomiędzy granatowym a beżem był większy, żeby to był biały, a nie granatowy, to wtedy byłoby lepiej. Dajcie mi znać, co myślicie i po raz kolejny zostawić czy sprzedać. Udało mi się też dorwać piękną koszulę w cytrynki. Teraz wszystko jest, słuchajcie, w stylu włoskim, hiszpańskim, w stylu, chodzi mi o owoce, cytrusowe, które można dostać w tych krajach. I koszula jest marki Paul Smith i miała dużo bardzo plam, które udało mi się usunąć w większości. I pomyślałam, że właśnie będzie pięknie wyglądała włożona w spódnicę, taką szerszą. Najgorsza wada tej spódnicy to taka, że niestety, ale nie ma kieszeni. I pomyślałam, że też, żeby może przełamać ten look damy Panterę buty, nie wiem, który koszyk. Ten trochę jest chyba w tym momencie za płaski, damy ten po raz kolejny. I koszula jest naprawdę przesłodka, przeurocza moim zdaniem. I możliwe, żebym nałożyła do tego jeszcze pasek. I w sumie też ładnie by wyglądała z granatową spódnicą, którą mam marki Risk Warsaw. Ona też jest szeroka i tamta ma kieszenie, ale wydaje mi się, że całkiem słodko wygląda właśnie też ten zestaw. Obrócę Wam się jeszcze, żebyście mogli zobaczyć. W poprzednim odcinku pokazywałam Wam tę kamizelkę, bluzkę z marki East, która ma też piękne kolczyki, guziki z masy perłowej. I myślałam, że będzie ładnie wyglądała właśnie z tymi spodniami kosa, o których Wam mówiłam, które mają wyhaftowane liście, ale obawiam się, że niestety tego jest po prostu za dużo. I zaraz zobaczymy, jak się będzie prezentować na przykład z białymi lnianymi spodniami. Wydaje mi się, że to połączenie będzie po prostu lepsze. No, jest całkiem też fajnie. I po raz kolejny do tego możecie nałożyć, mogę nałożyć moje Birkenstocki, no i koszyk. I też jeden z wakacyjnych looków, okulary przeciwsłoneczne, kapelusz. I nie powiedziałabym, że ta kamizelka jest na mnie za duża, jest po prostu... Co myślicie? <laughs> By the way, spodnie lniane też z ubiegłego roku ze Szmat. Nie wiem, czy słyszycie, ale pralka pierze i tam są te białe spodnie, które Wam pokazywałam, które się, słuchajcie, odprały, ale jeszcze nie mam okazji jak ich zaprezentować, bo są mokre, wątpię, żeby do końca tego filmu wyschły, ale możliwe, że się uda. I pomyślałam, że jeszcze póki mam te spodnie lniane, to pokażę Wam, jak wyglądają sweterki kaszmirowe. Uprałam już, są nadal super mięciutkie, super przyjemne. Ten jest jasny, taki widzicie, mi się wydaje, że będzie świetnie się sprawdzał. Podniosę Was trochę wyżej. Wydaje mi się, że będzie się świetnie sprawdzał właśnie w tym wiosennych czasach. Oczywiście nie mogło zabraknąć też pantery. Pantera, która będzie ładnie wyglądała do białych spodni czy do jeansowych, ze względu na te połączenie tutaj właśnie kolorystyczne. Widzicie, on jest różowy, przełamany z niebieskim. Trudno określić w sumie, jaki to jest kolor, ale ten się wygląda, tak się prezentuje na mnie. I jeszcze na Vinted kupiłam spódnicę. Mam spódnice takie satynowe w kilku kolorach, mam zieloną i czarną i mam też jasną różową, ale chciałam, marzyło mi się, widziałam kilka świetnych stylizacji w taką spódnicę właśnie w kolorze kości słoniowej, w beżowej i trudno było mi znaleźć taką Nie wiedziałam w sumie, w ogóle były też przygody z wysyłką tej, jak to zwykle bywa. Ona ma tutaj z boku takie dwa rozporki, zaraz zobaczymy, jak wygląda. Pomyślałam, żeby zobaczyć właśnie spódnicę, między innymi chciałam też ją nosić z kardiganem i zobaczcie, jak ona będzie, teraz muszę się obniżyć trochę. Zobaczcie, jak ona będzie ładnie wyglądała też na jesień. Z tym, że właśnie też nie wiem, czy będę mogła nosić ją do pracy ze względu na te rozporki tutaj, ale to jest właśnie taki kolor i krój, który mi się podobał. To jest długość midaxi i zobaczcie, jak ja teraz idę, jak ona się ładnie mieni tutaj w tym świetle właśnie widzę i daje moim zdaniem bardzo ciekawy efekt. I to jest właśnie spódnica, która będzie ładnie wyglądała z jeansami, z jeansową koszulą, która będzie wyglądała świetnie z szarą, oversize'ową koszulką. I mi się wydaje, że naprawdę jest całkiem sympatycznie, ale oczywiście czekam też na Wasze opinie, dajcie mi znać, co o nich myślicie. I jeszcze mam jeansy. Obawiam się, że będą na mnie za krótkie, też już je ubrałam. Przymierzmy i zobaczymy, jak będą wyglądać. Bardzo chciałam Wam też jeszcze raz pokazać sweterek w kolorze, w trendzie tego roku, czyli w butter, w masełkowym kolorze, który kupiłam za funta. I on jest z marki nie Uniqlo, ale zapomniałam, później sprawdzę na metce. I w każdym razie lubię ten kolor właśnie z kontrastem tego jeansu. To są spodnie, tak jak mówiłam Wam wcześniej, czekajcie, trochę jeszcze się obniżę, żebyście mogli zobaczyć, jak wygląda nogawka. <clears throat> Bootcut, czyli jest delikatnie rozszerzana i podobno są to spodnie, które wyszczuplają nogi. Tak, jak to jest napisane na metce? Slimming, coś takiego. Jak myślicie, czy są za krótkie? Zastanówmy się razem. Jeżeli nałożymy na przykład, jakoż ten sweterek jest dość elegancki. Jak wyglądają? No zobaczcie, tak na przykład wyglądają do sandałów. Z góry to wygląda ładnie. Nie wiem, za daleko stoję od kamery, żeby zobaczyć, jak one się prezentują właśnie z tej perspektywy, ale jeżeli byłoby trochę chłodniej, to jest właśnie też <laughs> kolejny zakup. Marks Spencer's Pumps w kolorze właśnie lamparcim i one są, słuchajcie, wykonane z niesamowicie miękkiej skóry i w środku w podszewce mają taką poduszeczkę, która po prostu sprawia, że ma się wrażenie, że chodzi się jakby na chmurce. I zobaczcie, też udało mi się dorwać je w bardzo okazyjnej cenie. Ja mam 38 i ta wkładka się nazywa Insolia Flex. Podobno patent pending. Zobaczcie, one były nowiutkie. Wtedy je kupiłam, też zapłaciłam za nie chyba, nie wiem, 12 funtów z wysyłką. Naprawdę super cena. I dajcie mi znać, co myślicie właśnie o tym zestawie. I jak te dżinsy. Słuchajcie, nie jest źle tutaj, bo dam radę oddychać. One są bardzo Elastyczne, czyli to nie jest taki denim twardy. Wydaje mi się, że będę mogła w niej siedzieć i nawet je zjeść i nie będzie mi jakoś super niewygodnie. To nie jest high waist, bym powiedziała, że mid, czyli wiecie, tak mniej więcej w środku, ale no dajcie mi znać. Szkoda, że białe spodnie jeszcze się nie uprały, ale wiecie co? Zróbmy to, poczekajmy, może jeszcze się wyciągnę je z pralki, może nie będzie tak źle. Trochę jeszcze są wilgotne i zobaczcie, jakie pogniecione, ale te plamy, które były, się wszystkie odprały. No to już jak już jestem, to zmierzmy. No poświęcę się dla Was, dla siebie. Nie ukrywam, że trochę mi teraz jest mokro i są, zobaczcie, mają zupełnie inny krój niż te, które przed chwilą miałam. I są chyba trochę na mnie za duże, bo jest tutaj dość dużo luzu, czyli ósemki byłyby lepsze. Ale z drugiej strony nie wszystkie spodnie muszą być jakoś, wiecie, obcisłe, ktoś by powiedział sexy. I po raz kolejny uważam, że te buty pasują do wszystkiego, tylko zerknijcie na to. I po raz kolejny sweterek w masełkowym kolorze też wygląda pięknie. I kiedy mierzyłam właśnie sobie wcześniej w domu te spodnie, kiedy jeszcze zanim je ubrałam, na pewno naprawdę wyglądają też pięknie z tymi wszystkimi kaszmirowymi swetrami. I moim zdaniem pamiętajcie też o takiej zasadzie, że jeżeli kupujecie albo nosicie coś szerszego na dole, to fajnie jest też, żeby ta góra była trochę luźniejsza i albo żeby zaznaczyć talię. Moim zdaniem to jest właśnie jeden z takich sekretów, co zrobić, żeby ten strój wyglądał cały czas atrakcyjnie, żebyście wy też się oczywiście w nim dobrze czuły. Kochani moi, mam nadzieję, że Wam się podobało. Ja się aż zdyszałam od tego przebierania. Dajcie mi znać, czy może macie ochotę zobaczyć na przykład jeden element mojej garderoby wystylizowany na kilka sposobów, tak jak to zrobiłam wcześniej ze spodniami z szeroką nogawką w panterę. Dajcie mi znać, bo wiem, że dużo osób właśnie szuka takich inspiracji, ma podobne rzeczy w domu, a ja, jak widzicie, pomimo tego, że kupiłam tych rzeczy kilka, to tak naprawdę każda z nich będzie pasowała do siebie, bo nawet jeżeli bym teraz chciała nałożyć moją tą spódnicę, którą widzieliście, też by do tego pasowała. Jeżeli bym chciała nałożyć moją koszulę w cytrynki, to też te spodnie by ładnie wyglądały włożone do środka. Moja bluzeczka, mój sweterek w panterkę też będzie pasował. Także ja kupując ubrania, nawet te bardzo okazyjnie, <laughs> myślę o tym, z czym będę mogła je nałożyć, czy będę mogła je mieszać z innymi moimi ubraniami, które mam w szafie i jak się będą też kolorystycznie komponowały. Bardzo cieplutko Was pozdrawiam, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa! Mua!